Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale WavePC, jakże w ten pogodny, przynajmniej w Poznaniu dzień, i zapraszam Was dzisiaj na typowo hardware'owy film, w którym porównamy sobie, w którym sprawdzimy D D R cztery kontra D D R pięć. No, szczegóły oczywiście po krótkiej przerwie na intro. Zapraszam już teraz. Zanim przejdziemy do testów, zacznę od dosłownie dwóch zdań wprowadzenia. Jakie zmiany niesie ze sobą przejście z D D R-ów czwórek na D D R piątki? Przede wszystkim to, co rzuca się od razu, to wyższe taktowania. D D R cztery, no na dzień dzisiejszy taki standard to jest trzy tysiące sześćset megaherców taktowania, oczywiście z włączonym X M P dwa zero i napięciem jeden przecinek trzydzieści pięć wolta. W przypadku D D R-ów piątek te taktowania są znacznie wyższe, tam najniższe modele zaczynają się od ponad czterech tysięcy megaherców, a testowane Corsairze to taktowanie rzędu pięć tysięcy sześćset megaherców z X M P trzy zero, a nie dwa zero i z napięciem nie jeden przecinek trzydzieści pięć wolta, ale jeden przecinek dwadzieścia pięć wolta już z aktywowanym profilem X M P. To jest jedna zmiana. Druga taka bardzo istotna zmiana to wprowadzenie tego X M P trzy zero oraz przeniesienie układu zarządzającego zasilaniem ramami z płyty głównej na same moduły. W efekcie koszty produkcji D D R-ów piątek nieco wzrosły, natomiast dzięki temu to jest bardzo istotna zmiana, bo teraz ustawiając raz na jednej platformie te ramy, ich ustawienia praktycznie przenosimy z pamięciami na inny komputer. Jeżeli tak jak w tym przypadku mam już aktywowany X M P trzy zero i kości pracują na swoich domyślnych taktowaniach, czyli pięć tysięcy sześćset megaherców z timingami C L trzydzieści sześć, napięciem jeden przecinek dwadzieścia pięć wolta, to do obojętnie jakiej płyty głównej wspierającej oczywiście D D R piątki te kości nie podepnę, one już z takimi parametrami będą pracowały. Inaczej było w przypadku starszego modelu pamięci, czyli D D R cztery, bo tu w zasadzie na każdej płycie głównej na nowo trzeba było ten X M P profil aktywować, sprawdzać te ustawienia, a niejednokrotnie nawet szukać tych ustawień stabilnych, zwłaszcza jeżeli, e, jeszcze dodatkowo ramy podkręcaliśmy. Tu już to wszystko będzie załatwione. Pozostałe koszty tak naprawdę są identyczne, bo ceny płyt głównych, które wspierają D D R cztery i D D R pięć, D D R cztery i D D R pięć są praktycznie na tym samym poziomie. No i procesory to musi być na chwilę obecną Intel dwunastej generacji. No oczywiście A M D pewnie już niedługo, z tego co kojarzę, w tym roku, ale w trzecim kwartale, e, wypuści, e, Ryzeny na A M pięć i wtedy będzie również kompatybilność z D D R piątkami. Wizualnie oraz pod względem produkcji tak naprawdę, czy, czy nie wiem, wyglądu, tak, działania ramu, tu się nic nie zmieniło. To jest taka sama ilość wyprowadzeń. Oczywiście klucz, właściwie to wcięcie, które nie pozwala na nieprawidłowy montaż, e, ramów w slotach został troszeczkę przesunięty, tak żebyśmy nie pomylili i na przykład nie wpychali D D R-ów piątek do slotu od D D R-ów czwórek. Wielkość modułów również praktycznie nie uległa żadnej zmianie. To, jak kości wyglądają, tak naprawdę zależy od producenta, czy wybierzemy jakąś prostą konstrukcję, jak na przykład właśnie Corsair Vengeance, czy jakieś inne ramy, które mają dodatkowo radiatory, na przykład z podświetleniem R G B. To się nie zmieniło. Więc pod tym względem te kości są w pewnym sensie oczywiście ze sobą kompatybilne. No i czas na omówienie wyników testów. Zacznę od testów syntetycznych, które testują przede wszystkim wydajność samych modułów. I tutaj takie testy wykonałem dwa, w, w dwóch różnych programach, w tym A I D A sześćdziesiąt cztery, gdzie są rozbite na tak naprawdę części pierwsze poszczególne operacje na pamięciach, tak jak kopiowanie, odczyt czy czas dostępu. No i w A I D A sześćdziesiąt cztery widać ewidentnie bardzo wyraźną przewagę D D R-ów piątek nad D D R czwórkami. Warto dodać, że przewaga tam może wynikać chociażby z faktu, że szyna została zmniejszona o połowę z sześćdziesiąt cztery na trzydzieści dwa bity, ale podwojona. Dzięki temu pojedynczy moduł D D R-ów piątek jest już widoczny przez system jako pracujący w trybie Dual Channel. Dlatego taki zestaw dwóch kości widziany jest przez system i pracuje w trybie czterokanałowym, a nie jak do tej pory było w przypadku D D R-ów czwórek w trybie dwukanałowym. Jest to bardzo duża, również istotna zmiana. Jednak kolejne programy już tej różnicy nie pokazują, już jej nie wychwytują. Kolejny test syntetyczny to tylko niewielka przewaga D D R-ów piątek nad D D R czwórkami. W kolejnym kroku do gry wchodzą programy zaawansowane, programy profesjonalne Cinebench oraz Blender. Cinebench oczywiście tradycyjnie zarówno w teście pojedynczego rdzenia, jak i w teście wielordzeniowym. W jednym, jak i w drugim przypadku w zasadzie różnice, jakie się pojawiają, co ciekawe czasami nawet na niekorzyść D D R-ów piątek, to tak naprawdę granice błędu pomiarowego. W Cinebenchu więc nie ma żadnej różnicy, czy wybierzemy platformę opartą o starsze moduły D D R cztery, czy o nowe D D R pięć. W Blenderze sytuacja wygląda podobnie, jednak tutaj zarysowuje się niewielka, ale powtarzalna przewaga D D R-ów piątek. Nie jest to moim zdaniem jednak różnica, która może decydować o tym, którą z platform wybrać. No i oczywiście nie mogło zabraknąć w całym teście gier. Ja skupiłem się na dwóch, czyli Counter-Strike Global Offensive, jako gra, która przede wszystkim bazuje na wydajności procesora, a że w platformie była i dziewięć dwanaście dziewięćset K, To o żadnym ograniczeniu tutaj mowy być nie może. Oraz na Apex Legends, mojej ulubionej grze, która już zdecydowanie bardziej równoważy ten wpływ i karty graficznej z platformy testowej, i procesora na ostateczną wydajność. Oczywiście ramy tak naprawdę grają tutaj trzeciorzędną rolę, stąd ja już na początku nie spodziewałem się żadnych wielkich różnic. No i testy to potwierdzają. D D R pięć, a właściwie platforma oparta o D D R pięć uzyskuje niewielką przewagę zarówno w Counter-Strike'u, jak i w Apexie. Natomiast nie są to różnice, jakich można by oczekiwać po znacznie wyższych taktowaniach nowego typu modułów. Summa summarum, podsumowując, zbierając wyniki do kupy oraz zestawiając to z ceną D D R-ów czwórek z D D R piątkami, ja przyznaję, że no nie do końca tego oczekiwałem również w takim czasie od premiery z nowym systemem operacyjnym z Windows jedenaście, z wszystkimi aktualizacjami. No póki co nie mamy zmiany, nie mamy programów, nie mamy gier, które byłyby w stanie wykorzystać sensownie znacznie wyższe taktowania D D R-ów piątek. Myślę, że inne zalety, takie jak chociażby możliwość przenoszenia tak naprawdę ustawień między poszczególnymi platformami, mogą zaważyć, że ostatecznie, kiedy ceny D D R-ów piątek się obniżą do jakichś sensownych poziomów, będą one częściej wybierane przez kupujących. Ja również mam taki zamiar, kiedy tylko D D R piątki stanieją do jakichś rozsądnych kwot, bo chociażby staną się już bardziej popularne, to wygoda pracy z tymi pamięciami będzie decydowała o tym, że jednak po D D R piątki będą sięgane, czy będę sięgał częściej. Na chwilę obecną różnice wydajności są na tyle niewielkie, a różnice w cenie na tyle duże, że póki co zostajemy jednak przy D D R-ach czwórek, bo nie ma po prostu ekonomicznego sensu dokładanie do D D R piątek, nawet już ile to tam, z pół roku, prawie pół roku po premierze. Zobaczymy, może za rok, półtora takie testy powtórzę, może już na A M D Ryzen piątkach, bo już te procesory powinny pod koniec tego roku się pojawić i zobaczymy, czy wtedy będzie możliwość lepszego wykorzystania nowych technologii, bo zmian tutaj jest naprawdę dużo w D D R-ach piątkach w stosunku do D D R czwórek, wykorzystać, no bo to jest kluczowe. Moi drodzy, ode mnie na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że ten film, choć krótki, e, bardzo taki skondensowany, konkretny się podobał. Jeżeli tak, to kciuki w górę. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć, hej, trzymajcie się.